Siema, z tej strony po prostu hodowca. Nagrywałem, ale mi nie szło yy, z otworzeniem tego, więc po prostu postanowiłem to nagrać jeszcze raz. Nie widziałem, tylko tak, wiecie, uchyliłem, wkręciłem, znaczy podsunąłem wkrętareczkę i tak wiecie. Zobaczymy, czy się coś zmieniło, czy się tam nic nie zmieniło. Jeżeli się zmieniło, to co? Mm, aha. Teraz nawet nie ma tych niebieskich już tych. Więc no, yy, przypał. Tak, myślę, że przypał to dobre słowo. Więc rzućmy jedno tu, jedno tu, no może drugie tu też. Ile tego mi zostało? Trzy, ta. Dobra, to tam dwa. I tu jeszcze jedno. I zamykamy. I za trzy dni wracamy znowu. Tylko czemu się nie chce zamknąć? Ja to pomogę. Ja pomogę. O, zamknąłem. Z troszkę pomocą, ale zamknąłem. <laughs> No to ten. Jezus, ale ten filmik jest nudny. Przecież to nic nie mówię. I ja to mam rzucić. No. Nagrywałem wczoraj, jak otwierałem to. I jeszcze były te niebieskie kapsułki. Znaczy kapsułki. To nie są kapsułki, tylko... Tylko te kostki. Dawałem wczoraj. W sensie były jeszcze wczoraj, dzisiaj już ich nie ma. No i teraz do następnej. Tutaj chyba nie nagrywałem, a tutaj też nic nie było. Ale chyba nie nagrywałem w sumie. Więc nie wiecie, czy coś tu jest, czy nie. Ale ja wam podpowiem, że nic tu nie ma. A nie, jest ta, ta niebieska ta. Dobra. Jedno. I tu drugie. I przykrywamy i widzimy się za trzy dni. Siema.